Cześć! Dziś pokażę Wam, jak wygląda i gdzie możecie zastosować trójfazowy blok zasilający od WAGO, zbudowany w oparciu o złączki listwowe z dźwignią. A jeśli jesteście ciekawi tego rozwiązania, to na końcu filmu pokażę Wam, jak możecie otrzymać taką złączkę zupełnie za darmo. Zapraszam! Bloki zasilające oferowane są w różnych rozmiarach. Dzięki temu możecie zaopatrzyć się dokładnie w taki, jakiego potrzebujecie. Mamy tutaj trzy złączki fazowe, jedną złączkę neutralną i jedną złączkę PE. Złączka PE łączy się galwanicznie z szyną montażową TH35, dzięki czemu ochrona jest zapewniona już na złączkach, na które wchodzą nam obwody. Warto pochylić się również nad samym opisem. Jest tutaj wyraźnie zaznaczone zasilanie, a dźwignie, które mają kolor pomarańczowy, wyraźnie wskazują miejsce, do którego należy podłączyć zasilanie. Pomarańczowa dźwignia to dokładnie to samo rozwiązanie, które znacie z innych złączek WAGO. Beznarzędziowo podnosimy je do góry, wkładamy przewody, zatrzaskujemy i gotowe. Otwory montażowe do wprowadzenia przewodów znajdują się pod kątem, dzięki czemu nie musimy specjalnie wyginać przewodów naszej wewnętrznej linii zasilającej, tylko łagodnie wprowadzamy je w otwory. Podnosimy dźwignię i dźwignia wskazuje nam również to, gdzie skończyliśmy pracę. Jest to bardzo intuicyjne i na pewno każdy instalator odnajdzie się w tym rozwiązaniu. WAGO ma trzy technologie otwierania zacisku do wprowadzenia przewodów. Jest to otwór montażowy, przycisk lub dźwignia. Sami wybierzcie, który najbardziej Wam odpowiada. Wyobraźmy sobie teraz sytuację, że mamy do prefabrykacji trzy rozdzielnice, do której będą doprowadzone różne przekroje wewnętrznej linii zasilającej. Dzięki takim gotowym zestawom nie musimy wydawać pieniędzy na pełne opakowania pojedynczych złączek i akcesoriów. Musicie koniecznie przetestować te bloki zasilające, a sami przekonacie się, że praca elektryka może być szybka i przyjemna. Jeśli nie mieliście jeszcze okazji zobaczyć, jak działają złączki listwowe z dźwignią, to w komentarzu znajdziecie link do formularza, w którym możecie zamówić sobie bezpłatnie taką złączkę.